Jeżeli nie załaduję ulta dwa razy w każdym meczu, film się kończy. Możesz wziąć B! Okej, skoro mogę wziąć B i dwa razy ulta załadować w każdym meczu, okej, wydaje mi się, że to będzie dosyć łatwy challenge Sona, ale brzmi naprawdę genialnie. Więc oczywiście go bierzemy. Gramy na tysiącu jezior na B. I zobaczymy, czy damy radę naładować przynajmniej dwa razy ulta w każdym meczu, żeby film cały czas trwał. Bierzemy po pierwszą skrzynkę. Ktoś tutaj nas szedł już, nasz, no, szedł już, o całe szczęście Daryla mam tutaj. Oczywiście zabrał, bo to jest Daryl. A, innego wyjścia nie ma. Dobra, jest trafiony, jest pierwszy ult naładowany. A, troszeczkę można się pobawić, a jednak nie do końca, bo tu i tak będzie Daryl. Dobra, mamy ulta. Zwolnię go. Je, musi uciekać. Dobra, nie strzelę w niego i tak nie ma szans. Nie trafię go tutaj. Oj, tu było blisko. Znowu było blisko, ale nie, nic nie zrobię. On się tutaj będzie ukrywał. Teraz trafimy go raz. Yy, dwa. I jest ult drugi naładowany i jest Daryl skasowany i jest Nita. A, nie skasowana, niedźwiedź ją ochrania. Tam jest jeszcze Poco, my uciekamy przed niedźwiedziem i Nitą, bo to trzeba uciekać, póki jest czas. Uch, dobra, Crow mi pomógł skasować tego niedźwiedzia. Dobry gość. O nie, lelelele. Uch, żyję, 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 żyję. Już się bałem, że Crow mnie dobije. Dobra, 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 na razie się leczymy. Ale już dwa razy ult został nabity i użyty, więc jest challenge i już zaliczony w tym pierwszym meczu. Tylko czy damy radę go wygrać? O, to jest pytanie, zostało siedem osób, tam Mortis jest i tutaj Nita, oj, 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 oj. Niebezpiecznie, ale Nita trafiona, ja mam ulta, tam Crow już sobie niestety, a nie, to nie był Crow, to była Bibi. Niestety została skasowana, tutaj Nita ładnie trafiona, znowu i hopsa. Je, o, uleczyła się w ostatniej chwili, dobra, myślałem, że Mortis dobije. A, dobra, ult, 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 żeby przeżyć. Dobra, Poco, zwolniony ostro. Je, i czy dostanie snajpę? A, jak blisko, ale to jest Mortis. Ult, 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 je, niedźwiedź. O, ale było blisko, ale nabiliśmy tego ulta i zdążyliśmy strzelić, więc film się nie kończy. Elegancko, mamy piątą rangę, mamy plus dwa pucharki i pomimo, że ten challenge jest dosyć trudny, bym powiedział, to i tak dwa razy nabić ulta wydaje się to nie być aż takim mega problemem. Idziemy zagrać do kolejnej gry, zobaczymy, czy tym <laughs> razem też damy radę. Słuchajcie, jeżeli macie pomysł na kolejny challenge, bo te challenge są po prostu epickie, piszcie w komentarzach, ja czekam na wszystkie wasze komentarze i wtedy wybieram komentarz, który będzie na następny film. Tutaj już widzimy gdzieś tu Broka schowanego. No dobra, on i tak zaraz strzeli. E? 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 No dobra, on się tak zaraz pojawi. O, jest! Cyk. A, jak skoczył gadzina. O, dobra, jedno wyminięte. Dobra, trafiony. Jest pierwszy ult i... Jest, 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 jest! Jest taka snajpa! O, taka, o, elegancka, pyk. Plus jeden. Już mamy power cube i mamy już jednego ulta. Dobra, dobra, tutaj wbijamy, wbijamy. Ta nic nam nie grozi. Tylko ta Nita ma cztery power cubesy. Okej. Cyk, raz. A! O, trafiona! Ale, ale ładnie. To było tak blisko, tak blisko. Tam jest Mortis gdzieś. O, jest tu Mortis. Je, drugi raz trafiony, ult.
Aj, nie, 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 nie. O, nie trafiłem teraz, mam zeza. Dobra, czy trafię? Nie, nie trafię. Nita. Nie. Na razie cały czas tylko jednego ulta załadowaliśmy, więc musimy załadować drugiego. Tu gdzieś, o, tu jest Mortis. Dobra, trafimy? Nie, on ucieka, jaki szybki. Tam jeszcze widzimy Gale'a. No dobra, jest, zostało nas sześciu, pięciu, czterech! Jak szybko teraz to się wszystko zmieniło. Dobra, spróbujmy teraz tutaj gdzieś. Tutaj będzie gdzieś Gale, obstawiam. No nie, o nie, jest tutaj, jest tutaj. Co to ma taki sosiek? Nie naładowaliśmy drugiego ulta. Co?